Witam, ukłony, Łojciec z tej strony i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam drugą mapę do gry The Last of Us Multi. Jest to punkt kontrolny. Punkt kontrolny oprócz nabrzeża jest jedną z moich ulubionych map. Najczęściej tutaj odnoszę dość duże sukcesy. Oczywiście, skoro to zapowiedziałem, podejrzewam w dzisiejszym, w dzisiejszej prezentacji tych sukcesów nie będzie. Będą na to liczne zgony i porażki. Jak już wspominałem w poprzednim, forma raczkuje, próbuję ją jakoś doszlifować. W międzyczasie ogrywając sobie luźne meczyki. Różnie to wychodzi, wszystko zależy na kogo trafimy. Mam nadzieję, że teraz trafimy na jakiś zespół bambików, będzie można się nad nimi poznęcać, wykonywać kilka fajnych akcji. Liczę na to, chociaż oczywiście gdzieś z tyłu głowy mam, że to jest taka naiw, naiwna jakby, gdzie mi się ryjesz? Naiwne oczekiwanie. Mam nadzieję, że ja nie będę częścią jakiegoś zespołu bambików. Dobra, zbieramy. Idziemy tak na automacie troszkę. Licząc przy okazji, on od razu już widzę, że biega dość mocno. Czy jakby... Dobra, zarobił tam czopkę. Ale już tu z boku zapierdziela jakiś kolejny typ. Jest, dostał. Ładnie został ściągnięty. Dobra, nie jest źle, bo ja już widzę po ruchach, że jest szansa na to, żeby tutaj w miarę fajnie się zaprezentować. Widzę tu jakiegoś chłopa, który biegnie. Chcą się schować. Jak wspominałem wcześniej, mam tajne. Ale on gdzieś uciekł. Uciekając gdzieś... Czekajcie, bo tutaj oni biegają sobie w najlepsze. O, o! Kurde, i dobił mnie. Gdzie on się schował? A, na górę wszedł. To tam się kampią największe bambry. Znaczy największe. Po prostu tep się chowa pół meczu i jeżeli ktoś podejdzie, to go ostrzeliwuje. Ja już teraz wiem, że on jest tam na górze. Spróbujemy go dopaść. Chyba że w międzyczasie się zmył. A, zdążymy mu. Zszedł na dół. Kurde, nie zdążyłem. Pomimo najszczerszych chęci. Aj, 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 aj.
Tu już jest dwóch. Ja jestem nabojowo troszkę wykończony. Tam jest jakiś Polak, widzę. Kasabian kropka P L, czyli ziomal. A kurde! Sięgnął mnie mołotowem. Miałem tylko trzy pestki, jeżeli chodzi o długą. Ten krótki shotgun, który posiadam również w zestawie, to jest na krótkie, na bliskie spotkanka.
Jednego mniej!
Aj, dostał ładnie, dobra. Przegrywamy, ale traktuję to póki co jako rozgrzeweczkę. Nie zniechęcam się jeszcze. Widzę, że ten poziom będzie raczej wyrównany. Te losy meczu mogą w każdej chwili się przechylać w jedną albo drugą stronę. Oj, tam chłopak zginął niepotrzebnie. Dobra, mam pierwszy upgrade.
Skończone, chodźmy.
Kurwa, go tam obijają. Dobra, jest. Ubity pedał. Ale nie wiem, czy jeden, czy dwóch. Przerwałem akcję, zobaczcie, ile zdobyłem punktów. Muszę się skikrać, bo ten, ten jeden jest ewidentnie sprytniejszy od całej reszty. Mam teraz możliwość, żeby sobie troszkę postać doupgrade'ować. No misja z Mołotowem była bardzo misją udaną.
Możemy iść.
Zdobyłem mnóstwo punktów, dzięki czemu moja postać będzie jeszcze bardziej niebezpieczna. Tutaj rozejrzyjmy się. Z tego co widzę, ubiłem tutaj dwóch, czyli jednak udało mi się jednego i drugiego podpolić. Zrobiłem z nich tak zwane prażynki. O, już biegnie. Widzicie, tak właśnie widać biegnącą postać na mapie. O kurde, balans. Gdzie on jest? On się tu gdzieś... O kurde!
Jednego turystę mniej!
Dobra, skikrajmy się. Dobra. Dostał. Lata z kuszą. On nie wie, że ja tu jestem. <laughs> Wieśniaku, giń.
Jednego mniej.
To są właśnie uroki posiadania tajnego szkolenia. To jest taka umiejętność. Wspominałem w poprzednim odcinku, kto nie oglądał, nie widać mnie podczas schylania się. Dobra, załatwił go ładnie. Odrobinę odrobiliśmy tych punktów. Mecz się zaczął wyrównywać, zaczęliśmy odrabiać.
Jakaś wkradła się dynamika w nasze ruchy. Czyli jest dobrze. Czekajcie, bo tam idzie bokiem. No i to jest właśnie to bieganie. Bezsensownie typ. Ale go nie ściągnąłem. Natomiast nie mam niczego. No bambik, bambik. Ewidentny. Jest ze mną te numery, wieśniaku. Polak, bo Polak, no ale niestety musiał dostać swoje. Dobra, wezmę sobie pancerz. Dobra, prowadzimy. Wysunęliśmy się na prowadzenie. Tamten jak zapierdziela, masakra. Dobra, idziemy. Skoro tak się podkłada, to jest znowu ten sam. Aj, mnie ściągnął. Kurwa, to znowu kusza. Aj, kurwa, miałem kij, ale nie miałem gwoździa. Szybko go uzdrowił. Musi mieć szybkie leczenie. Jest też taka opcja. Szybkie leczenie polega na tym, że po prostu przy, y, upadłego kolegę rannego szybko leczymy. <laughs> Sama nazwa sugeruje, czym jest szybkie leczenie. Kurde, zaczęliśmy znowu <laughs> przegrywać. Niedobrze. Nieposz- niepotrzebnie się połaszczyłem, żeby drugi raz złapać tamtego chłopa. Dobra, bierzmy ich. Róbmy! Zwyciężmy ten mecz. Wygrajmy go. Oj, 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 tam ktoś będzie rzucał. Kurwa, bierze, bier, brać ich. Znowu został rzut. Ugh. Rzucona została bomba. Dobra, tu też jest fajne miejsce na tej mapie.
Osłaniaj mnie.
Można siebie, na chwilę można sobie tutaj odetchnąć, porobić porządki. Kurde, brakuje mi jeszcze na pancerz.
Możemy iść.
Każdy kolejny pancerz, który zakładamy, jest coraz droższy, także możemy również upgrade'ować bronię. Ja najczęściej upgrade'uję do tego pierwszego poziomu, są dwa. O Jezus, idziemy. Dobra, idziemy. Wykorzystajmy nasze tajne szkolenie. Widziałem, że tam jest jakiś wieśniak. Oj, mnie tu ściągnął. Ja już wiem skąd. Znowu się kurwa kampi gnój. Teraz trochę im usiedli na dupach. Podejrzewam, z... związane jest to z faktem, że... Dobra.
No i po nim!
Kasabian ewidentnie robi u nich za takiego matołka.
Matołka w teamie. Kurde, gdzie ty jesteś, typie?
Spokojnie, oddychaj, zajmę się tym.
Uzdrówmy go. Dobra.
Dobrze, że mnie osłaniacie.
Wysunęliśmy się na prowadzenie po raz kolejny. Kupmy sobie pancerz. Co tam się dzieje? Dziwne postękiwania. Trzeba patrzeć, bo... Dobra, leci znowu. Co za kurwa baran. On się nigdy nie nauczy i to jest właśnie... Ja pierdolę. Tamten jeden był bambikiem, ale ten drugi już nie.
Szlak, muszę się opatrzyć.
Kurde, wszystkich pozabijał. Niedobrze. To niedobrze, niedobrze z ten. Przejdzie tu? Aj! Z dwóch stron. Nikt nie przyleciał, nie pomógł. Mam dziewięć obaleń, sześć egzekucji. I jaki jest stan meczu? Przegrywamy. <laughs> Czyli znowu szala zwycięstwa poszła na stronę przeciwnika. Dobra, dajmy to, kuźwa, wygrajmy. Ten jest tym najsłabszym ogniwem. Aj, ale mnie tu trafił. Ale mnie kurwa trafił.
Kurwa, dostałem!
On sobie za dużo pozwala, ten gnój. Natomiast z mojego zespołu widzę, niespecjalnie kurwa pomagają.
Chuja, rusz!
Wieśniaki. A powinni. Bo jestem chyba ich najmocniejszym. Aj, nie zdążymy! Kurwa, mu się udało. Ja pierdzielę. Teraz pytanie, czy się zdołam odrodzić. Nie, zdołam się, jeszcze dwie zmiany. Ale to nas dobiło teraz. O, zaczynają się od, głosy pierwszych zdenerwowanych. Dobra. Spróbujmy teraz. No niewielkie szanse na zwycięstwo, natomiast jest szansa. Biegną znowu.
Jednego mniej!
Dobra. Wieśniak z Polski kurwa ubity. Aj. To się nie uda, gnoju. Ale wiesz, że tu jestem. Dobra, ja sobie pójdę do puszki. Mamy remis. zero do zera. Dobra, muszę się kurwa na tego Kasabiana tutaj zapolować, bo on jest tutaj naj, najłatwiejszy do ogarnięcia.
A co za tym idzie? Kurwa, nie daj się zabić.
Zajebałem go!
Dobra. O! Tam mnie ktoś kurwa szczypnął. Ja pierdzielę, nie! Zabij go!
Dostałem!
Ja jebie, nie, co tu się dzieje? Dobra, koniec. Przegraliśmy. Został nam jeden zawodnik i to jeszcze ta szmata mnie zabiła. God damn it. Ostatni. Spójrzmy, kto tam został na mapie. Najsłabsze kurwa ogniwo. Chill Mouse. Pięć zgonów, trzy obalenie i dwa, dwie egzekucje. Ja spadłem na drugie miejsce, mając jedenaście obaleń, osiem egzekucji. No przy takim graniu to nic tu nie osiągnie. On zawsze, jako, jeżeli zostaje sam na mapie, dostaje dodatkową pulę punktów, które może sobie tutaj rozprowadzić. Najczęściej ludzie kupują pancerze, to jest naturalne. Yy, naboje, no ale tu czekanie, kurwa, typie, to się na nic nie zda. Oni już wiedzą, że ty jesteś. O, daj mu spały! Dobra, dobij go, kurwa, dobij go. Dobij go! Dobra, i spierdzielaj stąd, spierdzielaj stąd! Co za łajza. Oni już wiedzą, że tu jesteś. Jest jeden na jeden. No, cud może się zdarzyć. Cuda się zdarzają, natomiast nie szczególnie bym tego cudu tu oczekiwał. Kto z nim walczy? No, ten najlepszy w zasadzie w ich teamie. Czekajcie, mamy tu możliwość podglądu z innych kamer na to, co się będzie rozgrywało teraz. Natomiast nie widzę jego przeciwnika. Nie wiem, czy to, co on robi, to jest dobre. Czyli chyba, że ma świadomość tego, gdzie się przeciwnik znajduje. O, już widzę go przeciwnika, dobra. Jest tam z przodu. Jest tutaj. A! Przegraliśmy. <laughs> Ale w zasadzie zginęli obydwaj. Tylko ten mój zginął pierwszy. No trudno. No fuck, no właśnie. Dobra, z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam was serdecznie. Mieliście okazję obejrzeć sobie drugą mapę. Ja sobie zrobię kolejne również, kolejne odcinka, na które serdecznie zapraszam. Także trzymajcie się, nara, cześć.